Moi drodzy, w tym odcinku porozmawiamy sobie na temat inputa type range, ponieważ pojawiły się takie pytania, jak możemy za pomocą inputa właśnie tego slidera, tego suwaka wyświetlać sobie różne informacje, jak, to, jak tego w ogóle się używa. Także właśnie w tym odcinku o tym sobie porozmawiamy, napiszemy sobie prosty kod w JavaScriptie, który będzie przechwytywał wartość, którą właśnie wskazuje nasz slider, no i oczywiście wypiszemy ją sobie właśnie w tym miejscu, tak jak też widzicie. Także moi drodzy, co by to zacząć od początku, ja już ten kod sobie usunąłem, także JavaScript jest pusty, plik H T M L również jest pusty, jedynie co dodałem inputa type range. No i mamy właśnie taki suwak, tam ma szerokość pięćset pikseli, żeby po prostu był trochę większy niż ten domyślny, bo domyślny jest taki strasznie wąski. Także jak już mamy tego inputa, co musimy sobie zrobić? Co musimy w ogóle o nim wiedzieć? Otóż ten nasz input może przyjmować wartości minimalne, czyli dajemy sobie na przykład minimum równa się, em, zero, coś takiego. No i na przykład maksymalnie chcemy, żeby to była wartość sto, na przykład od zera do stu procent oceny jakiegoś produktu. Oprócz tego, oprócz, e, takiego zakresu widełków, w których możemy się poruszać, możemy też odwołać się do value. I teraz jeżeli value damy na przykład dziesięć, no to zobaczcie, że w tym momencie, o, tutaj nasz suwak się pojawił. Gdybyśmy dali, nie wiem, siedemdziesiąt pięć, no to będzie mniej więcej trzy czwarte miejsca, ok, tutaj w tym miejscu kropka się pojawiła. No i samo to oczywiście jeszcze zbyt wiele nam nie mówi, więc stworzymy sobie tutaj paragraf, w którym będziemy wypisywali, e, właśnie to value, które jest, e, przechwytywane, przechowywane, przypisane do tego naszego inputa. Także co musimy sobie zrobić? Musimy sobie stworzyć zmienną, na przykład slider. Damy sobie document kropka query selector, no i będziemy oczywiście pobierali naszego inputa. Zduplikuję sobie tą linijkę, ponieważ odwołamy się jeszcze do naszego paragrafu, także tu dam P, tu dam P. Następnie napiszemy sobie funkcję, może być funkcja showNumber i damy sobie tutaj funkcję strzałkową, czyli coś takiego, hop, siup, ok. I teraz co będziemy chcieli zrobić, to po prostu w naszym paragrafie będziemy chcieli wypisywać zawartość naszego slidera, czyli slider value. U na końcu, ok, w ten sposób. E, dobra, no i oczywiście musimy sobie jeszcze gdzieś tą funkcję naszą wywołać, także możemy dać sobie tutaj odwołać się znowu do naszego slidera, następnie nadamy sobie na niego event listenera, no i będziemy na przykład z-, nasłuchiwali na change'a i w momencie, jeżeli wykryjemy jakiegoś change'a, jakąś zmianę, no to będziemy chcieli wywołać naszą funkcję show number. No to zobaczmy, czy działa. Oczywiście nie działa. Y, I czemu nie działa? Co myśmy tu value? Aha, no tutaj widzicie. Dobrze, że mówicie, dobrze, że to zauważyliście. I zobaczcie, że w tym momencie faktycznie, e, już, e, wyświetla nam się ta informacja, ile tutaj, e, jakichś tam procentów na przykład, czy jakichś tam wartości, e, ustaliliśmy za pomocą tego suwaka. Natomiast widzicie, że to jest taka zmiana, która się dzieje dopiero w momencie, kiedy ustawię już gdzieś ten nasz, tą naszą kropkę i ją puszczę, dopiero wtedy następuje zmiana. Także zamiast tutaj change'a, po prostu możemy dać sobie tutaj mouse mouse move. I teraz w tym momencie zobaczcie, od razu w momencie, kiedy ja tylko przesuwam ten suwak, to automatycznie odświeża mi się ta liczba tutaj podana. Także jeżeli chodzi o JavaScript, to tak naprawdę tyle. Natomiast zobaczcie, daliśmy sobie tutaj value siedemdziesiąt pięć, możemy dać sobie value pięćdziesiąt. Na start oczywiście tego value nie widzimy, więc możemy po prostu w paragraf wpisać cyfrę pięćdziesiąt. Teraz już wszystko fajnie widzimy. No i oczywiście wszystko nam się dynamicznie zmienia wraz z przesuwaniem naszego elementu. Natomiast widzimy, że w tym momencie mamy od zera do stu. Możemy oczywiście dać na przykład sobie wartość ujemną, gdybyśmy tylko chcieli. No i w tym momencie mamy nawet i minus pięćdziesiąt, czyli jakąś wartość minimalną. Także to też Wam pokazuję, żebyście wiedzieli, że tak się da. Natomiast wrócimy sobie jeszcze do zera, ponieważ chciałbym Wam pokazać jeszcze jeden atrybut i tym atrybutem jest step. I zobaczcie, że w tym momencie oczywiście ta zmiana wychwytywana jest co jeden, tak? Mamy dwadzieścia osiem, siedem, sześć, pięć i tak dalej. Natomiast możemy na przykład dać sobie tutaj dziesięć. I teraz zobaczcie, jak to wygląda. No właśnie w ten sposób. Czyli mamy te zmiany co dziesięć. Możemy też oczywiście dać sobie na przykład kropka dziesięć i w tym momencie zobaczcie, będziemy mieli razem z dziesiątymi częściami. Także moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że czegoś się nauczyliście. Przede wszystkim właśnie jak można pracować, jak w prosty sposób, bo zobaczcie, jakie to jest proste. Pobieramy sobie nasz slider, pobieramy paragraf, następnie tworzymy funkcję, która w tym naszym paragrafie, czy spanie, czy czymkolwiek będzie wypisywała to wartość, którą przyjmuje akurat nasz slider. No i żeby ta zmiana była cały czas live widoczna, no to nadaliśmy sobie tego listenera mouse move, dzięki czemu jest to automatycznie odświeżane w czasie rzeczywistym, tak to może nazwijmy. Także moi drodzy, w tym odcinku to by było wszystko. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, a tymczasem my się widzimy w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia.